Siema, brat! Dziś aura tego odcinka to czysty glamour. Zero azbestu. Bo będzie oporowo. Żadnego cringe'u.
Tylko fame.
Jeśli myślisz, że ten odcinek to łup, łup, czemu o z kreską jesteś taki delulu?
To F A
R, zrobimy totalny slay. Żaden brainrot wam nie grozi.
Bo
Mamy rizz na poziomie GOAT. A jak nie, to zawsze można zrobić skibidi i ojojoj baka! Jeśli ktoś nie zrozumiał, to właśnie wykorzystując słowa nominowane do Młodzieżowego Słowa Roku, powiedziałem, że zapraszam na odcinek. Rizz na poziomie GOAT! Witam! Kochani, razem z Komputronikiem chcielibyśmy wam bardzo serdecznie podziękować za udział w konkursie. Kiedy oglądacie ten film, to już prawdopodobnie czytam waszą poezję i wybieram najlepszą trójkę.
Się?
A was w międzyczasie mogę zaprosić na Black Friday w Komputroniku.
K?
Może wyłapiecie tam coś ciekawego dla siebie.
Może.
Link jak zawsze zostawiam wam w opisie. A my już teraz ugotujmy surowych rodziców, bo jak to śpiewała Majka Jeżowska:
A się.
Wszystkie dzieci nasze są pojebane. Kasia, Michael, Małgosia, John, pozamiatane. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Majka, ty zostaw tego Majka! Zamiast kręcić na młodych kolejnego bata, powiedz się, czy tabletka dzień pozadziała po piętnastu latach.
W małej wiosce pod Warką mieszka piętnastoletni Rafał. Typowe dla niego jest picie i palenie marihuany.
Palenie marihuany? Czy chcecie mi powiedzieć, że ten gentleman, jak to się teraz najwyraźniej młodzieżowo mówi, ojojoj, baka? Ja nie mam pojęcia, jak się tego używa, ale według mnie pasuje. Nieistotne. Najważniejsze jest to, że mama Rafała to Patrycja Reggiani Capelli Belli. Skomplementowałem jej włosy. Chyba.
Aha.
No aha.
E. No to, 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 to takie te, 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 te. Wszystko? Coś jeszcze? Nie, ty tak usiadłeś. Co?
No podniósł rękę. Nie wiem, czy by mnie uderzył, czy nie, ale... Masz parę ciuchów, ułóż to. Ja cię bardzo proszę.
Mi się tego nie chce robić. No to sobie pójdź dalej. No, świra ma na punkcie tego sprzątania. Później.
Bierz to.
Nic nie robię.
Oprócz siedzenia nic. Ale naprawdę sobie żarty stroisz.
No to było ładnie akurat zwinięte. W domu siedzę, to i tak się nie uczę. Chociaż mama myśli, że się uczę.
Nic mu się nie chce, ale zawsze wszystko może.
Bez komputera jest internet i to już wszystko idzie na dalszy plan.
Dziecko, tam nie będziesz mógł sobie tak korzystać z tego.
Trudno się mówi, Jezu, zamknij się.
Żeby była jasność. Jak moje dziecko kiedyś powie do mnie zamknij się, to odpowiem dobrze, zamknę się, ale nie sam. A potem jej włączę edukacyjny film dokumentalny Potwór z Amstetten i niech dedukuje.
No krzyczy cały czas. Ja sobie siedzę kulturalnie na krześle, gram sobie na komputerze, ona krzyczy, żebym przyniósł drzewo albo coś w tym stylu.
Coś mi się wydaje, że Maurizio Gucciego brak.
Jak jest w kuchni, to może sama to zrobić. Wychodzę na przykład o godzinie siedemnastej, a wracam jak wytrzeźwieję.
Nie mogę powiedzieć, że pije, czy pali, czy ćpa, bo nie złapałam go.
Znaczy nie mówię jej właśnie przeważnie o paleniu marihuany, bo, bo nie chcę, żeby wiedziała.
Jeśli nie chcesz, żeby wiedziała, to usiądź przed kamerą i o tym opowiedz.
Nigdy od niego nie czułam czegoś takiego.
Chwila, moment. Wszystkie ciuchy z szafki. Jak to? No. Po co? Żeby sprzątał.
On miał od małego na wszystko pozwolone i on... teraz są tego efekty. Tylko mi tam wstydu nie narobić, nie ucieknij.
Do ciebie na pewno nie. Pożegnaj się ze mną.
A dasz mi buzi?
No chyba ci grzeje w głowę. Nie jestem taki sentymentalny.
Chyba mamy do czynienia z ultimatywnym cwaniakiem. I chyba dobrze się składa, że założyłem majtki na spodnie, bo coś mi się wydaje, że w tym przypadku będziemy musieli być szybsi od jego pocisku.
To jak do mnie zadzwonisz?
Wcale nie będę dzwonił. Niepotrzebna mi jesteś.
Zaraz będę płakać chyba. Nie zadzwonisz do mamusi?
No chyba ci głowa grzeje.
To jest pożegnanie synka z mamusią?
Nie mam ręki.
A żeby on się zmienił. Na lepsze oczywiście. Bo gorzej jak on wróci, jeszcze będzie bardziej mi cudował. Powie, gdzie go wysłałam. Znaczy ja sądzę, że jak to nie pomoże, no to, to on niedługo w poprawczaku jakimś wyląduje.
sześćset es em esów w pół dnia, tysiąc minut w dzień, pięćdziesiąt osiem godzin przed komputerem, pięćset godzin nieobecności w szkole.
Angelika albo Roxana.
pięćset godzin nieobecności w szkole. To osiągnięcia Roxany. Jest uzależniona od wszystkiego z wyjątkiem obowiązkowości i staranności.
Problem mam ze swoim zachowaniem, z piciem, z zmianą chłopaków No i ze szkołą.
Odłóż ten y, komputer i weź się za geografię.
Ten internet się w ogóle na nadaje.
Jest złośliwa, robi wszystko na przekór. Y, strasznie zaczęła się nie słuchać, przeklinać. Pobawiłabyś się Zosią, a nie.
Lepiej zrób mi coś jeść. Głucha jesteś? Nie mam żadnych obowiązków w domu.
Roxana klnie jak szewc.
Bo Roxy też trzyma rodzicielkę pod butem. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale gdyby Roxy urodziła się nie w Polsce, tylko na przykład w Anglii, to by nie kleła jak szewc, tylko jak marynarz.
I got you, sweet tits. Now watch me punch this fat fuck in the face.
We Francji jak woźnica. W Chinach jak rzeźnik. A w Czechach jak szpak.
Nawet się nie zapytaliście o moje zdanie.
Co kraj, to... Co dzisiaj pijemy pod celą? Obyczaj. Obyczaj, obyczaj.
Pije i stale żąda.
Nie płaczę, bo mnie denerwuje.
Ja zaczęłam po prostu przeciwstawiać się temu, żeby ona miała wszystko to, co chce.
Dasz mi te pieniądze, czy nie?
Nie dam ci żadnych pieniędzy, powiedziałam, złotówki ci nie dam.
Daj mi pieniądze. No, rozmawiam sam do kuchni. Fajnie mnie zlewasz, dziękuję.
Ona może do nocy, do pierwszej, drugiej pisać es em esy.
Weź jaka porażka.
W tej chwili moje dziecko ma cztery komórki.
I właśnie dlatego to, co zrobił wywołany już do tablicy Józef Fritzl, było totalną lewiataniczną przeginką. Bo jego córka miała tylko jedną komórkę.
Nie kiedy mordo kochana, na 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 na. Szykuj dupę dla szatana, na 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 na.
I laptopa.
Ja to bym uświrgła bez kitu, podziwiam cię.
Pisze, pisze na okrągło. Ona już ma tak palce wprawione, że ona nie patrzy się na klawiaturę.
To tak samo jak Ray Charles. Może ona jest muzycznym geniuszem.
Jesteś w ogóle głupia, ja ci powiedziałam, ja bym sobie na twoim miejscu nie pozwoliła tak.
Bez internetu dzisiaj to nie ma dla niej życia.
Ty umiesz żyć bez internetu? No. Nawet jeżeli nie czuję telefonu w kieszeni, to już się dziwnie czuję.
Roxana, nie lekceważ mnie w ten sposób.
<laughs> No mów.
Z kim znowu się umawiasz?
No to oj, to wszystko.
Dopiero był płacz.
Czepiam ja o wszystko, już mnie zaczyna znowu. No i wyjdź mi stąd, nie trój mi dupy, kobieto.
Nie wiem, czy dla niej ma znaczenie, że ja jej powiem, że ją kocham, czy nawet nie ma. Nie umiem tak naprawdę odwdzięczyć nawet słowem dobrym. No to mówię, to boli. Boli coraz bardziej.
Zgłosiłam ją do tego programu, czy może zobaczyła, że świat się nie kręci wokół zabawy, przyjemności, że są obowiązki. Nie wiem, czy coś pomoże ten program. Mam nadzieję, że, że bardzo jej krzywdy nie zrobię też tym.
Rafała i Roksanę przyjmą państwo Kania. Pani Dorota jest ciepła, ale stanowcza.
Czy ty rozumiesz, że ja właśnie dlatego mam cię w dupie, bo cię kocham? Ciepła, ale stanowcza.
Pan Maciej srogi i bezpośredni. Razem wychowują trójkę dzieci. Wiedzą, co to wzloty i upadki. Ich siła płynie z konsekwencji i jednomyślności.
Wszystko można zrobić, wszystko można pokonać, wszystkie troski, smutki razem. To jest najważniejsze, żeby być razem.
Jeszcze jedna runda.
Bycie ze sobą jest okej, tak? Właśnie, że jesteśmy razem, że się kochamy, że, że to wszystko jest takie, może nie proste, ale to jest rodzina.
No dalej, dalej! Konik!
Obdarzamy się miłością, ale również obowiązkami.
Co to, to, to jest to drugie słowo?
Ale również obowiązkami.
Połączenie konsekwencji z miłością to jest jedno i to samo. No jestem, jestem tatą, no i to jest dla mnie normalne, że tak powinno być. No to koniec, kropka. No.
Właściwie żyjemy domem i dziećmi. I zwierzętami.
Denerwuję się przyjazdem, ale nie, nie mam jeszcze jakichś tam, że wyskoczę, zakrzyczę, albo tam wpadnę, nie wiem, i będę tam robił cuda niewidy, tylko, tylko nie wiem, kto to jest.
A oglądałeś Dzieci Kukurydzy? Egzorcystę? Sierotę? Synalka? Omena? Musimy porozmawiać o Kevinie albo wczesnego Rafatusa? Jak nie, to nieważne.
Hej. Roxana.
Rafał.
No, myślałam, że trafię na jakiegoś dresa, że będzie fajniej.
Jako dziewczyna w miarę, no, może być. Obawiałem się, że będę z chłopakiem. Wolałem dziewczynę, ponieważ yy, z dziewczyną myślę, że bardziej będzie mi się dogadywało niż z chłopakiem.
Ale trudniej wam będzie stoczyć pojedynek na strumienie moczu. Co nie znaczy, że to nie jest możliwe. Szczególnie w tych czasach.
Nie, no, Rafał, no, jest spoko, tak, tylko że taki trochę za grzeczny dla mnie. I ma dziewczynę, to tak nuda <laughs> będzie, szczerze mówiąc.
Ale po napisaniu es em es-a, że jak dowiedziała się, że jestem dziewczyną, od, od razu, no oczywiście była wkurzona i zazdrosna, ale jej wytłumaczyłem, że nie ma o co i no to się skończyło.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyjechali, nagle będzie nie wiadomo co, tak? Nie wiem, zamordujemy ich, będziemy ich gonić, będę biegać, nie wiem, po domu i będę krzyczeć. To jest taka sprawa, bym prosił, jeżeli macie napoje gazowane, tak? My nie pijemy napojów gazowanych, tak?
No to nie pijcie. Dlaczego ci młodzi ludzie też mają nie pić gazowanego, skoro akurat oni uwielbiają Dziabnąć piwko albo dwunastopak? Już mi się tu nie podoba.
Sporadycznie się zdarza, że gdzieś się coś kupi. Mamy własne soki i własne soki pijemy i pijemy herbatę.
Jeszcze kretyńskie zasady, że nie picie nic gazowanego. To jest <laughs> masakra, jakaś paranoja.
Proszę cię, wyciągnij ręce, bo tu rozmawiam z... <laughs> Także to będziemy tego pilnować, tak żeby nie było.
Dobrze, dobrze.
Ona nie ma gdzie schować, także nie mogę zwrócić uwagi.
Wkładanie rąk w kieszeni to też ich wkurza, a, a to jest dla mnie... Nie mam co zrobić z rękoma, no to wkładam je do kieszeni.
Są tacy trochę dziwni. Powinni żyć na wsi, a nie w mieście.
Nie jesteśmy osobami, które powiedzmy są jacyś na tyle zacofani, że, że masz kolczyk w brwi czy jakiś tam tatuaż, to będzie jakaś wielka problem, tak? To nie, to, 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 to odpada, to nie jest problemem, tak?
Nie, ale wyzywający makijaż na pewno odpada.
Wyzywający makijaż. Ciepły, ale stanowczy. A czym się zajmuje twój tatuś? Mój tatuś jest lekarzem i pomaga chorym ludziom. Aha. A twój? Mój tata to jest strażakiem i on ratuje ludzkie życie. Aha, pięknie. A twój? A mój zablał mamie szminkę, napisał sobie brzydkie słowo na czole, nagrał to i wrzucił do internetu. A, tatuś jest... Tak, youtubelem.
Zasady może nie są nieszczęsne, tylko powiedzmy tak, no zacznę na początek taki właśnie ten najgorszą rzecz, którą potem całą resztę żona wytłumaczy jeszcze.
Tak. Będziesz mówił?
Musieliśmy oddać wszystkie telefony, wszystkie sprzęty.
Miałem internet w telefonie wykupiony specjalnie.
Rafał się wydaje spoko, tylko że zdziwiło mnie to, że wszystko po prostu oddał, tak. Że sobie telefonu ani jednego nie zostawił, ani nic.
O, to nawet dwie masz komórki, no to...
Na pewno,
Na, na pewno, to jest wszystki sprzęt, jaki masz, tak?
Tępi są chyba dlatego, że nie wiem, nie przeszukiwali mi torby ani nic. Chyba że mi jutro to zrobią.
Nie ufam, dlatego że młody zawsze kombinuje. Nie ma wulgaryzmów.
Na szczęście są, dlatego wiem, co krzyknąć, jak mi zakonnica wyjdzie na czerwonym. Albo zielonym.
W dupie mam to, co mówią, bo i tak ich nie słuchałam tych zasad, i tak.
One nie rozumieją tego, że, że ranią. Tylko chcą po prostu zrobić komuś na złość. No nie wiadomo, że nie ma wyzywających, obscenicznych gestów, ani nic w tym stylu, mam nadzieję, że...
że ja nie widzę. Tak, rozumiesz, to, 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 nie, to nic nie daje kompletnie.
To nie, to nie...
Śmiać mi się trochę chce z nich.
Surowi rodzice, po rozmowie z nimi, mogę powiedzieć, że są bardziej mądrzejsi od mojej mamusi.
Do słabych też nie należę, także poradzić sobie poradzę nawet z wyciągnięciem za nogę z łóżka.
Pomaganie. Niestety.
Praca fizyczna jeszcze, jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
Dlatego górnicy nigdy nie mają pylicy płuc.
Poza tym uczestniczycie we wszystkich czynnościach w domu. Czy to musi być umycie podłogi, odkurzenie dywanu, czy, czy pozmywanie naczyń. Postaram się im zaufać i postaram się im okazać to, że mogą oni mieć do mnie zaufanie, ale wiem, że będzie trudno.
Ten sprzęt elektroniczny bym poprosił jeszcze o przeniesienie. Tak, wtedy będzie już dobrze.
Oni tak, bulwersują się, tracą nerwy na nią, a ona i tak jednym uchem wpuszcza, a drugim wypuszcza. <laughs>
Podwójne lustro!
Było blisko.
Po pierwszych utarczkach czas na kolejne. Dla surowych rodziców ważna jest wspólna praca i wzajemny szacunek.
To trzeba sprzątnąć. Świetna robota. Dobrze.
Zupełnie inaczej ma Roxana, która nie zamierza nikomu okazywać poważania.
Oj, no mi jest zimno.
Chwilę nas nie ma, a tutaj taki ładny język. Już tam coś usłyszałam w domu, ale mówię, no okej, wymsknęło ci się. Mam cię na oku w każdym razie i na uchu.
Mam się bać?
Powiedz, co ty dziewczyno chcesz uzyskać?
Nie wiem.
Bo naprawdę się cierpliwość wykończy, zaczyna być nerwowy w tym wypadku. Mówię do ciebie!
Słucham.
To obróć się do mnie i ze mną rozmawiasz, wiesz? Ja nie jestem gówniarz, mam ponad czterdzieści lat.
To może dobrze by się było w tym wieku nauczyć kontrolować własne emocje? Szczególnie podczas komunikacji z obcym dzieckiem? W programie, w którym mamy być kimś w rodzaju mentora? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oj, czepiam się. Właściwie co z tego, że jakiś randomowy chłop bez praktycznie żadnego, na moje oko, przygotowania pedagogicznego, przepuchę łamaną polszczyzną, pomijam, na prawie pełnoletnią dziewczynę. What the fuck? Doskonała robota, ale...
Weź nie pierdol.
W zasadzie to poskutkowało lepiej niż myślałem. Wielkich zasad tutaj nie ma. Żadnych zasad tutaj właśnie nie ma, które by były jakieś Bóg wie jakie ciężkie.
Chyba sprzątam.
A trochę popracować nie jest problemem.
To chyba pracuję.
No, powiedzmy, że próbujesz udawać, że pracujesz.
I co, upiłaś się?
No nie raz. Niestety.
A widział cię ktoś z dorosłych, z twojej rodziny?
No, mama.
I co ci powiedziała wtedy?
Roxy, ja z tobą więcej nie piję. Żartuję, żartuję, żartuję. Tak naprawdę mama powiedziała: Roxy jest tylko jedna. Na co Roxy odpowiedziała: ale mamo, przecież kupiłam dwie.
No trzeba gadać coś tam, jakieś pierdoły.
Najbardziej mną wstrząsnęło nadużywanie, moim zdaniem, bo to już nie używanie, tylko nadużywanie alkoholu. Nie umiesz się zabawić bez alkoholu?
No nie, dla mnie to jakaś tak nuda.
I to działa tak. Trawa. Jak będziesz miał dobry humor i zapalisz, to będziesz miał dziesięciokrotnie albo tam pięciokrotnie lepszy humor.
Ja się czuję zniechęcony.
Jak będziesz miał zły humor i zapalisz, to będziesz, to możesz, to się będziesz źle czuł.
Można nawet krzywdę zrobić.
Jestem jakoś uzależniony od tego, potrafię powiedzieć nie.
Mhm, chyba jak ziomek chce bucha.
Tak jak powiedziałem mamusi, ale ją to nie interesowało, znaczy surowej mamusi. Ale ją to nie interesowało, nie słuchałem jej w ogóle, tylko nawija, nawija, a ja prawie to dostałem.
Roxana i Rafał jadą do stadniny koni wykonać zlecone prace. Nie wiedzą, że będą pracować w szczytnym celu. Niewiele myśląc, od razu nastawiają się na nie.
To się nazywa racjonalny optymizm.
Dyskutują, pyskują. Używają bezsensownych argumentów, prowokując surowych rodziców.
Andrzej.
Roxana.
O, ale tak.
Uj! Ja tu nic nie będę robić.
Czyli Roxy przyjechała na peta. Ale Rafałowi to bym związał ręce, bo do niego przyjedzie peta.
Ta organizacja chroniąca praw zwierząt?
Ale to jest obleśne.
Obleśne? No nie wiem.
Tak.
Bo nie będę jakiegoś gnoju przewalać.
Macie to zrobić.
Spójrz na mnie, jak do ciebie mówię.
Zakrywanie nosa nic ci nie da. I tak to będziesz czuć.
Nie czuję.
Roxana, ja do ciebie mówię, weź te ręce z tej twarzy.
No bo mi śmierdzi.
Słuchaj, czy ty nie rozumiesz, że nie robisz tego dla siebie? Możesz coś chociaż raz zrobić dla kogoś albo dla czegoś?
Zrób to dla mnie.
No.
Nie siłuj się ze mną, tak ze mną nie wygrasz.
To nie jest robić taki problem?
Dziewczyno, co to za wyrażenia są?
Śmierdzi tu.
Śmierdzi ci tu?
Co? Chwila, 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 chwila. Chwila. Czy ten przemiły, przykładny pan opiekun przed chwilą zaczął się szarpać z Roxaną?
To nie jest robić.
Czyli jednak mamy odpowiedź na pytanie, co by powstało ze skrzyżowania Janusza Korczaka i Marii Montessori. Ale super! What the fuck?
Śmierdzi ci tu?
No.
A twoje zachowanie jest idealne.
Bo jestem samolubem.
Masz to zrobić i będziesz stać do dwudziestej drugiej, do czwartej rano. I uwierz mi, że to będę stał z tobą. Czekaj, aż ty to w końcu zaczniesz robić. I on też tu będzie stał. Przez ciebie. Przy samolubie.
Zapalaj.
No, się zrób to, to mało.
Zamknij mordę, chuj.
Nic nie umiesz zrobić.
Rafał, męskość faceta nie polega na zaklnięciu, wiesz?
Słuchaj.
My to w coś takiego. Ty zapalasz, oni mają z tego zyski.
To teraz wiecie, jak to jest być rodzicem niewdzięcznego huncwota.
Oni se mówili. To było jednym wpuściłem, drugim wypuściłem.
To niby dla tych niepełnosprawnych osób, to ja to miałam zla, zlało też po prostu. Zleciało to po mnie, bo nie wiedziałam, nie robiłam tego, tak? Można powiedzieć. I nie wiedziałam dla kogo i po co.
Bo my mieliśmy pracować razem ze sobą, nie dlatego, żeby coś komuś dać, tylko żeby sobą być.
To następnym razem, zamiast sprzątać stajnię Mariusza...
Ja pierdolę.
Przepraszam, Augiasza. Proponuję... Nie wiem... <laughs> Scrabble? Oczywiście można się szarpać o samogłoski.
Teraz druga rzecz i najważniejsza, która najbardziej nam się nie podobała. Zgodnie z tym, co powiedzieliśmy na początku, nie wyrażamy się wulgarnie. Wy sami siebie nie szanujecie, to do siebie mówicie. No, prawdopodobieństwo, że sprzęt elektroniczny wróci, jest żaden.
Mimo tego, że prawie wszystko sam dzisiaj zrobiłem, żeby odzyskać ten cholerny telefon chociaż na godzinę, yy, usłyszałem, że niestety nie za słownictwo. I to mnie bardzo zbulwersowało.
Cóż za sofistykowany wokabularz, młody kawalerze.
Umyjesz tą podłogę, dam ci spokój.
Nie umyję tej podłogi.
Właściwie to się przyznam, wstyd mi przyznać, ale chciałam ją po prostu wystraszyć.
Moim mężem. Idziesz czy nie?
Nie.
Dobrze, no to mam wyboru. Przyjść po mojego męża. On myślę, że to załatwi troszeczkę inaczej.
Roxy, będziesz zbierać śliwki.
Jezu, mam się bać.
Od początku było wiadomo, że ja to będę prostować. Po co ty tu przyjechałaś?
Idę do niego, bo on tam przy tych maszynach.
Po co?
Tak.
No bo się zgłosiłam do programu.
Przyszedł tata, walnął pięścią w stół, tak, koniec tematu. Yy, dobrze zrozumiałem? Bo się zgłosiłam?
Tak.
A na cholerę takie głupoty robi, co dziecko?
No bo co, ja mam być sprzątaczką?
Wiesz, wszyscy coś muszą w życiu zrobić.
No tak, no.
Używamy tego wszyscy.
Ja nie mam pięć lat, żeby się bać jakiegoś krzyku.
A ja nie wiem, czy zauważyłaś, młoda damo, ale ten dom ma kształt oktagonu Hadoken!
To jest foch. Foch uwielbiam, <laughs> uwielbiam. Bezsensowne. To jest bezsensowne zrobienie focha, że się czegoś nie zrobi.
A wiesz, co jest konstruktywne i bardzo pobudza komórki mózgowe?
No.
Chodzenie.
Śmieszne są te kary. Na przykład zabranie materaca, żeby nie mogła sobie siedzieć. To jest dla mnie żałosne.
Żeby porozmawiać?
Tak, słucham.
Ale sami.
Zaskoczyła mnie, bo się wzruszyła. Powiedziała bardzo dużo ważnych rzeczy, których bym się nie spodziewała i potrafię zrozumieć jej postępowanie.
Wzięła ich na rozmowę i oni są całkiem inni i ona jest całkiem inna.
No dokładnie! Kluczem do wszystkiego jest rozmowa! Ja ostatnio mówię do córki, co ty widzisz w tej dziwnej bajce? To oni zachowują się jak debile. A ona na to... Po czym zgruzowała pampersa. No i wtedy mówię, moja krew! Ja na Teletubisie srałem już piętnaście lat temu, high five!
No dzisiaj też fajne było gotowanie kolacji, robienie jej.
Ona była tak z tego zadowolona i chciała właśnie pokazać i, i zależało jej to, żeby oni przyszli do tego posiłku siedli, bo to ona robiła.
No i ja pomyślałam, żeby zrobić leczo.
Bardzo dobre było. No, ja takie rzeczy bardzo lubię, także zresztą Rafał było widać też sprzątnął talerzyk do czysta, więc na pewno mu smakowało.
Nienawidzę czegoś takiego, nie, no, za dużo owoców.
Za dużo owoców w leczu? To rzeczywiście, przecież pomidory, papryka i cukinia to z botanicznego punktu widzenia gówno. Gdzie są hamburgiery?
Fajnie się czułam, że smakowało im i że byli zadowoleni, że była taka kolacja.
Słuchaj, nie wiem, co było w tym liście, ale ja mam nadzieję, że coś dobrego.
Kochani, siedmiu na dziesięciu nastolatków uważa, że pomidor, papryka i cukinia to warzywa. Ale to jeszcze nie jest najgorsze, bo ponad połowa ankietowanych w przedziale wiekowym czternaście siedemnaście na pytanie, czy jesteś szczęśliwy, Odpowiada pomidor.
Więcej miłości i więcej takiego zrozumienia dla mamy, która tak ciężko pracuje. I pomóż jej trochę w tym domu, okej?
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie surowych rodziców. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak to jest być rodzicem.